Forbet. Legalne zakłady bukmacherskie.
Michał Trąbka ma za sobą wyczekiwany debiut na boiskach Ekstraklasy, ale ten debiut, przynajmniej jeżeli chodzi o końcowy wynik, nie był taki na pewno, jakiego oczekiwałeś.
Debiut mnie cieszy, aczkolwiek no, wynik jest zły. Chcielibyśmy wygrywać w każdym meczu, dzisiaj się to nie udało. I szkoda. Na pewno lepiej debiut by smakował, jakbyśmy wygrali. Trudno. Karny mega zmienił przebieg meczu. Jakbyśmy go strzelili, najprawdopodobniej wygralibyśmy ten mecz.
Duża trema w momencie, kiedy trener zawołał cię, kazał ci się rozbierać i, i wbiegać na boisko, pomóc kolegom?
Nie, myślę, że to nie trema. Jest, przywykliśmy do tego jako zawodnicy i po to trenujemy, po to walczymy codziennie, żeby, żeby grać w tych meczach mistrzowskich.
Nawet pomimo faktu, że ponad pięć tysięcy ludzi na trybunach, wynik na styku i gorąca atmosfera gdzieś w głowie nie, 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 nie siedziało to z tyłu? Nie, nie, nie myślałeś o tym? Potrafiłeś się tak odciąć zupełnie?
Na pewno gdzieś ta atmosfera pomaga i tak dalej, ale jak wychodzę na mecz, ja nic nie słyszę, mam wszystko zamknięte w głowie i myślę tylko o, to, o tym, żeby dobrze zagrać i pomóc drużynie, by wygrać mecz.
To tak na gorąco, jak te swoje pierwsze kilkanaście minut na boisku najwyższej klasy rozgrywkowej oceniasz?
Mam niedosyt, powinienem więcej zrobić w ciągu tych piętnastu minut. Na pewno walczyłem, bardzo chciałem, jednak no, muszę gdzieś więcej dołożyć do przodu, czy jakieś otwierające podanie, czy uderzenie, które pomoże drużynie wygrać mecz.
Jeszcze niedawno biegałeś po boiskach drugiej ligi, ten przeskok o dwie klasy rzeczywiście zauważalny, no, bardziej, że przyszło ci debiutować w starciu przeciwko aktualnym mistrzom Polski.
Tak, właśnie dodatkowy, dodatkowy zastrzyk emocji. Debiutowałem z mistrzem Polski. To cieszy. No jest ogromny przeskok tak naprawdę. Nie mówię nawet o, o, o czysto piłkarskich elementach gry, ale też pod każdym innym względem, medialnie. Cała otoczka tego spotkania jest mega inna i, i, to, i to też pokazuje taką klasę jakby tych rozgrywek.
Teraz przed Ł K S-em wyjazd, trudny wyjazd, ale Ł K S już nieraz udowadniał, że na obcych boiskach radzi sobie nieźle. Nie macie za dużo czasu, żeby rozpamiętywać tą porażkę, bo już w piątek zagracie z Wisłą.
Tak, w czwartek już wyjeżdżamy do Krakowa. Gramy z mega utytułowanym zespołem. Również kibicowsko jest bardzo ciekawy mecz. No, damy z siebie wszystko. Już raz w tym sezonie w Krakowie udało się zwyciężyć. Mam nadzieję, że to powtórzymy.
Jeszcze wracając do twojego debiutu, Łukasz Piątek, kiedy wspominał niedawno przy okazji jubileuszu swój pierwszy mecz w Ekstraklasie, mówił, że to pierwsze spotkanie stanowiło taką dodatkową jeszcze motywację do jeszcze cięższej pracy na, na treningach, do, do walki o to miejsce w składzie. W twoim przypadku będzie tak samo?
Tak, na pewno. Pamiętam, byłem małym dzieckiem, to marzyłem o tym, żeby zagrać w Ekstraklasie. Udało się. Teraz to jest taka Dodatkowa dawka energii, motywacji, żeby jeszcze ciężej pracować i zaliczyć kolejne minuty w tej Ekstraklasie i może kiedyś uda mi się, jak właśnie jak Łukaszowi, zagrać dwieście pięćdziesiąt spotkań w Ekstraklasie.
To tak jak myślisz, za kilka, za kilkanaście lat, jak ktoś cię zapyta, to co zapamiętasz z tego dzisiejszego meczu przede wszystkim?
Na pewno niedosyt i wspaniałą atmosferę na trybunach.
W szatni Ł K S-u dawno nie było tak cicho jak dzisiaj po tym meczu. Kiedy zeszliście, ja powiedz, jak to wyglądało.
No, mieliśmy mega niedosyt, bo ta właśnie ten niewykorzystany karny mega nas przyćmił, że tak powiem, bo, bo, bo został podyktowany właśnie poważny rzut karny, już mieliśmy nadzieję, że strzelimy tą bramkę, potem nie damy sobie strzelić bramki i, i w końcu wygramy w tym sezonie u siebie, jednak się nie udało, no czekamy na następny mecz u siebie, żeby w końcu przed własną publicznością zaliczyć komplet punktów.
Forbet. Legalne zakłady bukmacherskie.